Firma Dreame ma w swojej ofercie kilka interesujących odkurzaczy wet and dry, czyli takich, które potrafią zastąpić tradycyjnego mopa, a przy okazji bardzo skutecznie usuwają nieczystości, duże i małe. Flagową serią tego typu urządzeń jest H piętnaście, o której ostatnio dość sporo mówiliśmy. Jeśli nie potrzebujecie jednak flagowca, możecie zdecydować się na coś mniej zaawansowanego, ale przy okazji tańszego. Dobrym pomysłem wówczas może być zakup modelu G dziesięć Pro, który dzisiaj chciałbym Wam przybliżyć. Dreame G dziesięć Pro kupujemy w średniej wielkości opakowaniu, z którego dowiadujemy się między innymi tego, że odkurzacz ten dysponuje mocą ssania na poziomie szesnastu tysięcy paskali. Rolka mopująca pracuje blisko krawędzi, więc nie zostawia zbyt wielu niedoczyszczonych powierzchni po bokach. Po sprzątaniu odkurzacz sam czyści rolkę, a akumulator wbudowany w urządzenie powinien wystarczyć na około trzydziestu pięciu minut pracy w trybie cichym. W teorii jest więc nieźle, szczególnie gdy weźmiemy pod uwagę cenę poniżej tysiąca złotych. A jak jest w praktyce? Oglądajcie dalej. Wewnątrz opakowania znajduje się dodatkowa rolka mopująca, dodatkowy filtr powietrza, specjalna szczotka do czyszczenia odkurzacza, instrukcja obsługi, zasilacz do stacji bazowej, butelka detergentu, rączka umożliwiająca nam przenoszenie i kontrolowanie pracy odkurzacza, sam odkurzacz G dziesięć Pro oraz stacja bazowa, w której odkurzacz realizuje proces czyszczenia rolki mopującej, a także uzupełnia energię w akumulatorach. Wszystko solidnie zabezpieczono na czas transportu, a najbardziej zadbano oczywiście o odkurzacz. Jego powierzchnię chroni między innymi folia, którą z przyjemnością się usuwa.
Po wyjęciu wszystkich elementów zestawu, a przed rozpoczęciem sprzątania, wpiąć w specjalne gniazdo trzeba rączkę odkurzacza oraz podłączyć stację bazową, dzięki czemu rozpocznie się ładowanie akumulatora. Stacja bazowa w stosunku do modeli H piętnaście jest mniejsza i nie ma wbudowanego zasilacza. Jest on zewnętrzny. Ponadto po wyczyszczeniu rolki mopa, co robi obracając go raz w jedną, raz w drugą stronę, w przeciwieństwie do serii H piętnaście, nie suszy jej z wykorzystaniem ciepłego powietrza. Rolka jest do pewnego stopnia osuszana podczas jej prania, ze względu na to, że działa wówczas ssanie, ale całkowicie sucha na koniec tego procesu nie jest i musi wyschnąć naturalnie. Polecam ją w związku z tym po praniu wyjąć i wysuszyć gdzieś na zewnątrz. Odkurzacz G dziesięć Pro designem przypomina modele H piętnaście. Jego korpus wykonano z kilku rodzajów tworzywa sztucznego, a całość naprawdę porządnie spasowano i sklejono lub skręcono. W górnej części znajduje się wielofunkcyjny uchwyt, a na nim przyciski do włączania i wyłączania urządzenia, wyboru trybu pracy oraz inicjowania procesu prania rolki. Pod rączką jest silnik, na którego górnej powierzchni umieszczono duży i czytelny wyświetlacz. Pod silnikiem z przodu znajduje się zbiornik na brudną wodę, a z tyłu odkurzacza jest zbiornik na wodę czystą. Obsługa urządzenia jest prosta i przemyślana. Wszystkie zbiorniki mają dedykowane rączki, a na swoje miejsce wskakują na klika. W zbiorniku na wodę czystą znajduje się specjalna gumowa zatyczka dbająca o to, by nic się z niego nie wylało. W zbiorniku na wodę brudną jest natomiast filtr powietrza, który co jakiś czas trzeba wymienić. Zwieńczeniem odkurzacza jest ssawka. Znajduje się w niej najważniejszy element odkurzacza – rolka mopująca, która podnosi też z podłogi wszystkie nieczystości. Zaraz za rolką znajduje się grzebień, który przecina włosy i dba o to, by rolka cały czas była pulchna. Rolka jest oczywiście bezustannie zwilżana czystą wodą, chyba że wybierzemy tryb ssania, byśmy nie brudzili, ale sprzątali. Demontaż rolki jest banalnie prosty, bo wykorzystujemy do tego specjalne przyciski na ssawce. Jednym ściągamy przednią osłonę, a drugim uwalniamy uchwyt rolki. Jest to ważne ze względu na to, że rolkę co jakiś czas trzeba wymienić, a ponadto warto wyjmować ją na zewnątrz w celu dokładnego wysuszenia.
Po naładowaniu odkurzacza i wlaniu wody do zbiornika, do którego warto od razu dodać nieco detergentu, można przystąpić do sprzątania. W tym celu wciskamy przycisk włączający zasilanie, a potem wybieramy jeden z czterech trybów pracy. Standardowy nadaje się do codziennego sprzątania. Ssanie i przepływ wody są w jego przypadku średnie. Cichy ogranicza ssanie, by obniżyć też poziom hałasu. Turbo sprawdzi się idealnie do sprzątania najbardziej uporczywych plam, bo zarówno ssanie, jak i przepływ wody są w jego przypadku największe. Tryb z samego ssania idealnie nadaje się natomiast do tego, by posprzątać nieczystości suche albo wciągnąć do odkurzacza coś, co się wylało. Dreame nie zaleca sprzątania pieniących się substancji, bo mogą uszkodzić jednostkę, ale mleko, ketchup, herbatę, kawę, sos sojowy czy inne tego typu nieczystości możecie usuwać bez obaw. Mimo że ssawka nie ma napędu występującego w sprzęcie z serii H piętnaście, manewrowanie nią jest łatwe i nie obciąża dłoni. Poruszanie odkurzaczem jest płynne, a niewysoka ssawka sprawia, że podejdzie ona w wiele miejsc, także pod niewysokie obszary cokołów mebli kuchennych. Komfort pracy poprawia też elastyczny przegub na końcu. Dzięki niemu dotrzecie w wiele trudno dostępnych miejsc, aczkolwiek w przeciwieństwie do przedstawicieli serii H piętnaście nie będziecie w stanie G dziesięć Pro położyć całkowicie płasko. Dreame zaleca, by nie przechylać go bardziej niż do stu czterdziestu stopni, bo może z niego po prostu wyciec woda. Jest zresztą ograniczenie uniemożliwiające przesadne odchylenie jednostki. Gdybyście chcieli dotrzeć pod łóżka, szafki łazienkowe czy po prostu jakieś niskie przestrzenie, musicie rozważyć zakup co najmniej H piętnaście S, którego test opublikowaliśmy niedawno. Jakość sprzątania jest ogólnie dobra. Odkurzacz bez problemów pozbywał się rozmaitych plam, a gdy natrafił na jakieś nieco większe nieczystości, miał na tyle dużą moc ssania, że sprawnie wciągał wszystko do pojemnika na brudną wodę. Sprawdzałem go na płytkach, panelach oraz wykładzinach i zawsze byłem zadowolony. Nie sprzątnął co prawda przy samych listwach przypodłogowych, ale ogólnie sprawnie ogarniał duże otwarte przestrzenie i rozmaite zakamarki. Brakuje trochę robotycznego ramienia z serii H piętnaście, ale pamiętajmy, że mówimy o sprzęcie sporo tańszym. G dziesięć Pro stanowi wyśmienitą alternatywę dla zwykłego mopa. Po korzystaniu z niego, a wciągałem mleko, wodę, napoje, ketchup, kawę mieloną i rozmaite inne nieczystości, nie wróciłbym już do klasycznej szmatki na kiju. Nie ma szans. Po sprzątaniu pozostawało mi wylać brudną wodę i odstawić odkurzacz do stacji bazowej, by wyczyścił rolkę. Jej pranie jest skuteczne i po kilku minutach jest ona znowu jak wyjęta z opakowania. Pamiętajcie tylko o tym, że warto ją po praniu wyjąć ze ssawki i wysuszyć. Inaczej zacznie pewnie wreszcie śmierdzieć.
Akumulator posiadający sześć ogniw o pojemności pięć tysięcy dwieście miliamperogodzin wystarcza na mniej więcej trzydzieści pięć minut sprzątania, ale tylko w trybie cichym. W tym czasie byłem w stanie ogarnąć całą powierzchnię mieszkalną mojego domu, czyli około stu dwunastu metrów kwadratowych, ale powiedzmy, że na styk. Więcej raczej nie sprzątniecie. W trybie standardowym dałem radę posprzątać około trzech czwartych całej powierzchni, czyli mniej więcej osiemdziesiąt metrów. Podsumowując, Dreame G dziesięć Pro to dobrze wykonany i atrakcyjnie wyceniony odkurzacz wet and dry. Nie jest to najbardziej zaawansowana konstrukcja chińskiej spółki, ale jeśli chcecie nie wydać zbyt wiele, a macie dość ręcznego mopowania, to jego zakup będzie bardzo dobrym pomysłem. Szybko i bez większego wysiłku posprzątacie płytki, panele oraz inne powierzchnie twarde, a po wszystkim równie szybko i łatwo odświeżycie rolkę dzięki automatycznemu jej praniu. Dobry odkurzacz w dobrej cenie. I tyle.